Naprawdę super to wyszło No, postarałaś się I w ogóle to te zajęcia były ekstra Dzień dobry dziewczynki Już jesteście? Cześć mamo, cześć ciociu No już jesteśmy, zobacz co mamy O, co to jest? Dynia halloweenowa Dzisiaj były zajęcia dodatkowe I takie jakby warsztaty plastyczne Zrobiłam sobie breloczek do torebki I zobacz, taką dynię Ale uwaga, Uhu, to jest lampka o, bardzo ładna! No, i ja teraz będę chciała chodzić na takie zajęcia właśnie dodatkowe. E, tam można dużo fajnych rzeczy zrobić. Będziemy się uczyć lepić z gliny i w ogóle. No to ekstra, fantastycznie. A ty, Ciociu, co robisz? No, właśnie sprzątam, wstawiam pranie, jeszcze chcę odkurzyć. No to może ci pomożemy, Ciociu. Wciąż nie powinnaś się przemęczać. Szczerze mówiąc, to już mam dosyć siedzenia, muszę coś porobić, także chętnie odkurzę. Aby odpocznijcie sobie po szkole, no dobra, jak nie chcesz pomocy, to nie. Wera, co będziesz teraz robiła? Nie wiem, chyba dokończę ten wiersz na konkurs. Chciałabym wygrać ten konkurs, ale to na pewno niemożliwe. Niemożliwe? Niby czemu? Przecież ładnie napisałaś ten wiersz. Jeszcze nie skończyłam, no ale spróbuję, może się uda. No to powodzenia. O, ktoś dzwoni. Halo! Kaja? Halo! O, halo, Hej, Werka. chcesz się spotkać? O, um, no nie wiem, a po co? Mogłaś mówić od razu po lekcjach, to bym do domu w ogóle nie wracała. No jej, jak zwykle marudzisz. Chodź, pójdziemy gdzieś do parku. Nudy! Mm, no dobra, to przyjdę zaraz. No to pa! Pa! Amka! Chcesz iść ze mną do parku? Kaja dzwoniła, że się nudzi. Możemy się ponudzić razem. Mm, nie, chyba nie. Ja nie przepadam za Kają. No chodź ze mną. Będzie fajnie, zobaczysz. Mm, no dobra, niech będzie. Ciociu, tak? My wychodzimy. Idziemy się spotkać z Kają, dobrze? No dobrze, możecie iść. Tylko nie wracajcie zbyt późno. Jasne. Piętnaście minut później... Hej, jaka O, hej, przyszłyście we dwie? No, a co, masz coś przeciwko? Jak chcesz, to pójdę do domu, nie ma problemu. Nie, no spoko, przecież nie przeszkadzasz mi i tak nie ma co robić. Takie nudy. No trochę. No to jak nie masz pomysłu, co mamy robić, to po co po mnie zadzwoniłaś i co ja teraz będę w tym parku robić? No dziewczyny, to może pójdziemy sobie do galerii. Do galerii? No, popatrzymy na ciuszki. No, w sumie, czemu nie? Lepsze to niż siedzenie w parku na ławce. No, w sumie macie rację. Ja chciałabym sobie kupić jakiś nowy sweterek, także w sumie tak, możemy pójść. Cześć, dziewczyny! Hej, Anka, Werka! Filip? No, hej, Aniu, ładnie dzisiaj wyglądasz. Oh, dzięki. O, Filip, ale ja Cię dawno nie widziałam, chłopie! Co u Was słychać? Jak tam? Wszystko w porządku? U mnie wszystko dobrze, a u ciebie? U mnie też. Aniu miło cię widzieć, ciebie nie. Ale ty jesteś? No cóż, nie mam ochoty z tobą rozmawiać, Filip. Dziewczyny, idziemy stąd? Aniu, jak już się spotkaliśmy, to może byśmy pogadali. Ale o czym ty chcesz ze mną rozmawiać? No wiesz, byliśmy razem, moglibyśmy porozmawiać, co nie? Ej, Anka, pogadaj z nim. Nie, dzięki. Nie mam ochoty. Mm, szkoda. Idziemy, dziewczyny? Eee, mm, o co chodzi, Werka? Może ty chcesz zostać z Filipem? Jeśli tak, to nie ma problemu. Ja pójdę sobie z Kają do sklepu. Wiem, że bardzo lubisz Filipa. Nie musisz patrzeć na mnie. Jeśli go lubisz, to zostań z nim. No właśnie, Werka, jak masz ochotę, to sobie zostań, a my pójdziemy na zakupy. Werka, co ty na to? A my sobie zostaniemy w parku? Eee, no nie wiem, nie chcę się znowu z tobą kłócić, potem Anka, znowu będziesz zazdrosna. Filip to mój były, także możecie sobie razem zostać. Chodź, ja idziemy. Widzimy się później, pa. Perka, świetnie wyglądasz, tak dawno Cię nie widziałem. Czemu się do mnie w ogóle nie odzywasz? No wiesz, nie chciałam się kłócić z Anką. W sumie to ja też o Tobie dużo myślałam, trochę się nawet stęskniłam. Ale nie chciałam, żeby Anka była zazdrosna. Anka ma rację. Jestem jej byłym, także wiesz, już nie jesteśmy razem. No wiem, ale tak dziwnie. To moja kuzynka, nie zapominaj o tym. Opowiadaj, co tam u ciebie? No trochę się pozmieniało. Wyobraź sobie, wzięłam się w garść i zaczęłam się uczyć. Serio? Ty? Tak! Nawet biorę udział w konkursie z języka polskiego. Muszę napisać wiersz. Orety, aż ciężko w to uwierzyć, no ale fajnie, jestem z ciebie dumny. Dzięki, Filip, może chcesz mi pomóc napisać ten wiersz? Och, ja to za bardzo nie umiem pisać wierszy. Jak ty się z tym czujesz, Anka, że zobaczyłaś swojego byłego? E, tam jakoś normalnie się z tym czuję. W sumie mam go gdzieś. Doskonale wiem, że woli Weronika ode mnie. Mógł mi o tym od razu powiedzieć. Spotykał się ze mną, był ze mną na wakacjach, a potem psie i wszystko prysło. Ale wiesz, co? Jakoś nawet nie jest mi smutno. To najważniejsze, że masz normalny, dobry humor, a nie że się załamałaś. A werka, jak lubi tego Filipa, to niech się z nim spotyka. No właśnie. Filip, my się tak dawno nie widzieliśmy, że Ty chyba nie wiesz najważniejszego. Najważniejszego, czyli czego? Moja ciocia. Ona jest w ciąży. Będzie miała syna, a to oznacza, że ja będę miała kuzyna. Wow, no to pogratulujcie ci ode mnie. A może sam jej pogratulujesz? Chodź, pójdziemy do mnie razem. E, no nie wiem. No chodź. No dobra, w sumie czemu nie? Zobacz, Kaja, to jest mój ulubiony sklep. Bardzo lubię kupować tutaj ciuchy. a teraz jest kolekcja jesienna. Na pewno coś wybierzemy. Aha, ja też bym mogła sobie coś kupić, tylko sama nie wiem co. Hej, ja myślę, żebyś fajnie wyglądała w tamtym stroju, zobacz, yy, taki aladrysowy, cieplutki. Że niby to, z tymi sznureczkami? Nie, kompletnie nie mój styl. Hm, no to rozejrzyj się, na pewno coś znajdziesz. O, jaki słodki plecaczek z misiem, ale cudny! Dzień dobry, to najnowsza kolekcja. E, jeśli jesteś zainteresowana, to ten plecak kosztuje 139 złotych. Och, trochę drogi, nie mam aż tyle kasy przy sobie. Mm, trochę tutaj drogo faktycznie. A ja sobie popatrzę na kosmetyki. O, proszę pani, a w jakiej cenie jest ten zestaw tam u góry? Ten taki puszysty? A tamten jest na promocji, 89 złotych. O, on mi się bardzo podoba. Mojej koleżance nie bardzo, ale mi hmm, może by do mnie pasował? Jak najbardziej. To bardzo cieplutka bluza. Na pewno będziesz zadowolona. No to może bym go kupiła w sumie? A ja bym mogła sobie to schować do kieszeni i po prostu z tym wyjść. To co, sięgnąć ci go? Tak, poproszę. No, już się robi. Anka, ja poczekam na ciebie na zewnątrz. Trochę tutaj duszno. Ojej, ale źle się poczułaś? Nie, po prostu wyjdę i poczekam na ławce, okej? Okay? No dobrze, spoko. Pani sklep jest moim ulubionym sklepem. Tyle tutaj fajnych ciuchów. No to się bardzo cieszę, że moje ubrania Ci się podobają. Hm, ale super. No i jeszcze mam kosmetyki za darmo. Pff, ekstra! Super, jak zwykle jestem bardzo zadowolona. Zaraz, zaraz. Tutaj stały kosmetyki. Nie ma ich! Och, twoja koleżanka je ukradła! Niemożliwe! Proszę pani, ja nie mam z tym nic wspólnego! Łapać ją, to złodziejka! Okradła mnie! Proszę tak nie krzyczeć, spokojnie, na pewno to wyjaśnimy! Może się pani pomyliła, może te kosmetyki wcześniej pani sprzedała? Nie, wiem ile miałam kosmetyków! Łapać złodziejkę! O nie, tylko nie w moim ulubionym sklepie! Co to tak właściwie jest? Hmm, jakiś serum i krem. A, ah, spoko, przyda się. Złodziejka! Złodziejka! Eee... Oddawaj te kosmetyki, złodziejko! Powinnam zadzwonić na policję! Eee... Ja... E, no, ten... Kaja! Jak mogłaś to zrobić? Boże, jaki wstyd! Okradłaś mój ulubiony sklep! Ty specjalnie mnie zagadałaś, żeby ona mogła coś ukraść, tak? Nie, proszę pani, ja nie mam z tym nic wspólnego, przysięgam! O, proszę pani, ona naprawdę nie miała z tym nic wspólnego! Uch, lepiej stąd idźcie obie, żebym was więcej w moim sklepie nie widziała! Proszę pani, ja naprawdę... Nie mów nic już, do widzenia! Kaja, jak mogłaś mi to zrobić?! To był mój ulubiony sklep. Przychodziłam tutaj często z mamą, a ty narobiłaś mi wstydu. O, sorry, Anka, nie wiedziałam, że w topie. Jak mogłaś? Och, nienawidzę cię. No, ale to słabo wyszło. Dziękuję Pani za pyszną herbatkę. Nie ma za co, Filip. Zawsze możesz nas odwiedzić. Jeszcze raz gratuluję zajścia w ciąży. No dziękuję. Ach, już nie mogę się doczekać, aż babas przyjdzie na świat. Ja tak samo ciociu. Mm, masakra jakaś stąkają twoją, Wera. Co się stało? Co się stało? Ona ukradła kosmetyki z mojego ulubionego sklepu z ciuchami. Czaisz to? Już nigdy nie będę mogła tam pójść! Ta pani myśli, że ja jej pomogłam! Och, mamo, co za wstyd! Ojej, Aniu! No mówię ci, mamo, jakaś masakra normalnie, przecież ja bym w życiu nic nie ukradła, a teraz jestem Uch, oskarżona i, i, i ta pani myśli, że ja... No już, spokojnie, przecież wszyscy dobrze wiemy, że w życiu byś niczego nie ukradła. No, wszyscy wiecie, tylko ta pani nie wie. Poszłam tam kupić sobie ciuchy i... och. Ojej, Anka, bardzo mi przykro, naprawdę. Och, nie spodziewałam się, że Kaja zrobi coś takiego będąc z tobą. Nienawidzę jej! W całej szkole rozpowiem o tym, że jest złodziejką! No zrobisz jak uważasz, tylko żebyś sobie problemów nie narobiła. Wiesz, jaka jest Kaja. Ona jest taka, że będzie się na tobie mściła. Ja bym to zostawiła lepiej, wiesz? <laughs> nie znoszę jej! Jak ty możesz się z nią w ogóle kolegować? No już się tak z nią nie koleguję właśnie. Już nie chcę się z nią tak trzymać. Aniu, no ale co? Ta pani zadzwoniła na policję? Nie! Na szczęście Nie! O rety, ale kicha. No widzisz, nie będziemy się już zadawać z, z Kają, ona jest dziwna. O rety, Anka, ale jesteś zestresowana, uspokój się trochę. A ty co tutaj w ogóle robisz? O chwili przyszedł nas odwiedzić, pogratulować mi zajścia w ciążę. Och, ja idę do siebie do pokoju. Ojej, Werka, ja bym nie chciała, żebyś ty się z tą Kają kolegowała. No ciociu, raczej nie mam wyjścia, wiesz, no chodzę z nią do klasy. No, ale może po szkole chociaż się z nią nie spotykaj. No już nie będę. Kochani, jeśli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie proszę łapkę w górę. Zasubskrybujcie również kanał Bajolanki. A jeśli macie pomysł na kolejną historię Tokaboka, dajcie znać w komentarzu. Ja Wam życzę miłego dnia. Do usłyszenia. Pa!